Dobry wieczór, tutaj Krzysztof Dobrowolski. Nie jest to moja nowa profesja, czyli inwestycje. Ta opinia, którą widzisz na ekranie, to jest opinia jednego z uczestników mojego masterclassa leanowego. Zacytuję, przeczytam z wielką przyjemnością. Przemek napisał w ankiecie końcowej, w takiej ankiecie satysfakcji, o której wypełnienie proszę wszystkich uczestników, że niewątpliwie jest to jedna z najlepszych możliwych inwestycji w wiedzę, jakiej do tej pory uczyniłem. I w zasadzie nie ma tutaj co dodawać, nie można nic ująć. Jest to chyba w punkt ujęte to, co czeka, to na co czeka na ciebie w moim masterclassie. Dzisiaj chciałem Ci w kilku słowach opowiedzieć o tym, co w nim jest, co jest w środku, ponieważ ruszyła wczoraj wieczorem rekrutacja do trzeciej edycji. Trzecia edycja to znaczy, że za nami już pierwsza pionierska 30-osobowa, druga już mocno rozbudowana, ponad 60 uczestników, czyli prawie setka absolwentów ukończyła Masterclass Lean Expert. No i teraz 11 października, zgodnie z rozpoczęciem roku akademickiego, my też wracamy do ławek <laughs> tych naszych wirtualnych, bo będziemy uczyć się zdalnie i pracować zdalnie na własnych procesach. Co ja mam dzisiaj do zaproponowania w tym masterclassie? W kilku zdaniach, jakbym to miał ująć w kilku punktach, to słuchaj, czeka nas 4 miesiące wspólnej nauki i pracy. Co to znaczy 4 miesiące? To znaczy, że przez 4 miesiące, jeżeli będziesz pracował równomiernie tydzień w tydzień, to co tydzień otworzysz sobie nowy moduł z nową wiedzą, będziesz mógł się z tą wiedzą zapoznać, będziesz mógł wykonać zadania domowe, które dla Ciebie przygotowałem i będziemy o tych zadaniach, o Twoich rozwiązaniach dyskutowali online na spotkaniach naszych zamkniętych grupowych. Będziesz mógł też przysłuchiwać się innym uczestnikom, patrzeć, jak oni postępują w swoich procesach, jak oni działają w tych leanowych zadaniach. Jakie to będą zadania, to za chwilę o tym opowiem, ale nie zamykamy się na 4 miesiące, ponieważ uczestnicy każdej edycji pozostają na zawsze w naszej grupie kursowej, to znaczy, że teraz jeżeli dołączysz 11 października, to spotkasz osoby, które pracowały w masterclassie w 2020 roku, w pierwszej pionierskiej edycji, osoby, które pracowały z nami od czerwca 2021 do niedawna. Skończyliśmy drugą edycję, no i trzecia edycja to będzie już, myślę, duże wydarzenie, bo to będzie naprawdę sporo osób. No i dzięki temu, że będziemy razem pracować, możemy siebie podpatrywać i dzielić się tym, co napotykamy w swojej pracy.
Czy masz się zmieścić w 4 miesiące, czy musisz się zmieścić, bo może nie masz czasu, może to jest końcówka roku, może będą święta, albo będziesz miał urlop. Oczywiście nie ma takiego przymusu, ponieważ ten masterclass nie zamyka się po 4 miesiącach. Ty pracujesz w swoim tempie, wykonujesz zadania, realizujesz swoje projekty i wtedy, kiedy będziesz gotowy, to przychodzisz z tym do rewizji, do tego, żebyśmy sobie o tym porozmawiali i kończysz swój masterclass wtedy, kiedy będzie Ci wygodnie. To może być za 4 miesiące, może być za 6 albo może być za 8. Nie musisz też rozpoczynać z nami punktualnie o godzinie 18 11 października w poniedziałek. Możesz zacząć miesiąc później albo 2 miesiące później, wtedy, kiedy będzie Ci wygodnie. No, każdy pracuje w swoim tempie, staram się być elastyczny i rzeczywiście każdy może wykonywać swoje zadanie wtedy, kiedy ma na to czas i ma ochotę. Druga rzecz, która jest bardzo ważna i charakterystyczna dla tego masterclassa, to jest moja indywidualna opieka mentorska. Co to znaczy? To znaczy, że dostajesz indywidualny feedback do wszystkich Twoich działań. To znaczy, że jeżeli zaprezentujesz jakieś rozwiązania, zaprezentujesz progres w swoim projekcie, to możemy to publicznie omówić, a ja Ci udzielę feedbacku. Możesz też wrzucić to na naszą grupę. Mamy taką zamkniętą grupę networkingową, naszą masterclassową, w której dzielimy się ilustracjami, prezentacjami, wszystkim, co powstaje w toku prac i każdy z uczestników też się wypowiada, więc można nawzajem od siebie dużo się nauczyć. Ale co jest bardzo ważne, ja indywidualnie się Tobą zaopiekuję. No i wspomniałem o grupie networkingowej. Ta grupa networkingowa rzeczywiście żyje i w toku kursów to tam całe życie nasze się kursowe odbywa. Tam wymieniamy się informacjami, tam zadajemy pytania, tam też odbywają się sesje Q&A, za chwilę o tych sesjach słów kilka. W samym masterclassie czeka na Ciebie materiał lekcyjny i tych lekcji jest już teraz 174. Mówię już teraz, ponieważ co edycję tych lekcji przybywa. Za chwilę opowiem, w jakim trybie to się odbywa, bo to są lekcje dodawane na życzenie uczestników. Całe moduły są dodawane na życzenie uczestników w zależności od tego, jakie są potrzeby w grupie, więc 174 lekcje mamy już dzisiaj. Lekcje od 5-7 minut do 20 kilku, czasami są to dłuższe webinary, takie zamknięte, wewnętrzne, które trwają 60, może 90 minut. W sumie 2250 minut. Możesz sobie przeliczyć, ile czasu zajmie Ci przerobienie tego materiału, jeżeli chciałbyś usiąść i przejść przez wszystko od początku do końca. Ogrom materiału, ogrom materiału, ale możesz pracować wtedy, kiedy chcesz, kiedy masz chwilę, we własnym tempie.
I wspomniałem, że będzie 16 sesji online'owych, 16 sesji Q&A. One się odbywają w każdy poniedziałek wieczorem. Jest to już po godzinach pracy, tak żebyśmy na spokojnie sobie mogli usiąść i podyskutować. Są to otwarte sesje dyskusyjne. Mamy tam pewien formularz i taką drogę formalną, żeby pytania zadawać, to znaczy, że ty możesz zadać pytanie w dowolnym momencie toku twojej pracy, wtedy kiedy pracujesz, nie wiem, w poniedziałek rano, w środę wieczorem albo w niedzielę w nocy możesz zadać pytanie. Później ja na te pytania wszystkie odpowiadam w poniedziałek na żywo, możesz też na żywo dopytywać, a jeżeli nie możesz być na żywo, to tą sesję nagrywamy i możesz ją obejrzeć w dowolnej chwili. Możesz też wrócić do tych sesji, możesz też obejrzeć wszystkie sesje z poprzednich edycji i też mamy bazę danych wszystkich zagadnień, które omówiliśmy, więc też nie musisz oglądać wszystkich godzinnych czy półtora godzinnych sesji, ale możesz sobie przefiltrować w pliku, który prowadzimy, zagadnienia, jeżeli odnajdziesz to, które Cię interesuje, które ktoś kiedyś zgłosił, uznasz, że masz podobny temat do rozwiązania albo Cię to interesuje, to klikasz w link, który znajduje się obok, przenosisz się do tej sesji i możesz od razu obejrzeć to, co było wtedy mówione. No i materiały kursowe w formie prezentacji. Dzisiaj to jest blisko 800 stron. Wyobrażasz sobie prezentację PowerPointową na 800 stron? No ja sobie wyobrażam, bo już ją przygotowaliśmy. Ja to przygotowałem w dużej części sam, ale oczywiście na życzenie kursantów, na życzenie uczestników wiele, wiele nowych materiałów powstało. Ten kurs, uwaga, nie polega na przeklikaniu prezentacji. Jest sporo takich platform kursowych, w których po prostu wyświetlają się slajd po slajdzie, albo sam czytasz, albo lektor czyta i na końcu klikasz wydrukuj certyfikat. Nie, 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 tak to się nie odbywa u Krzyśka Dobrowolskiego. <laughs> Trzeba dosyć złożony proces przejść, ale niech cię to nie przeraża. Jest to proces rozłożony na bardzo długi czas i on jest nastawiony na to, żeby rozwinąć twoje umiejętności, żeby rozwinąć twoje kompetencje. Tutaj nie o to chodzi, żeby się przeklikać i tylko dostać certyfikat, tylko chodzi o to, żebyś ty potrafił na końcu tego programu wykonać te wszystkie zadania leanowe, które stawia przed tobą twoja własna firma, twoja organizacja. I teraz jakbyśmy weszli do środka, co jest, to co jest w spisie treści. Bardzo szczegółowo przedstawiłem to na stronie Masterclassa, na tej stronie ofertowej. Link do tej strony znajdziesz w opisie tego filmu, także zapraszam, żeby tam kliknąć. No i krótko opowiem, jakie są moduły. Oczywiście musimy zacząć od podstaw Lean Management i słuchajcie, nie wracamy, nie zaczynamy od Toyota Production System, ale cofamy się w rozwoju przemysłu aż do początku, do pierwszych dni pierwszej rewolucji przemysłowej, do 1731 roku. Więcej nie zdradzę, ale zaczynając od tego punktu tyle setek lat temu dochodzimy do tego, czym jest Lean i dlaczego on taki jest i dlaczego w Toyocie tak wygląda i co się z nim wydarzyło później w kolejnych latach. Myślę, że to jest bardzo istotne, żeby dobrze to zrozumieć, skąd to wszystko pochodzi, dlaczego tak to wygląda, jakie były intencje nie tylko twórców, którzy go zebrali w całość, to co my dzisiaj nazywamy Leanem, wzorowane jest na Toyota Production System, ale skąd się to wcześniej też wzięło, bo przecież Toyota tego nie wymyśliła.
Drugi punkt to już absolutny hit i klasyk, czyli mapowanie procesów produkcyjnych i usługowych. Przedstawiam trzy różne metody do mapowania tych procesów. Na pewno dobierzesz sobie taką metodę, która będzie odpowiadała Twojemu procesowi. Mapy będzie właśnie można wrzucać na grupę, będziemy o nich dyskutować. Możesz sobie obejrzeć wszystkie inne mapy, które były wcześniej omawiane. W trzecim module będziemy mówić o tym, jak opomiarować Twoje procesy, jak opomiarować je na różnych poziomach w organizacji, jak zarządzać tym wynikiem za pomocą monitorowania tych wskaźników, które zdefiniujesz. Porozmawiamy o spotkaniach, o agendach, o tablicach, o tym wszystkim, co nazywamy zarządzaniem wizualnym wynikami. Jak już będziemy mieli procesy zmapowane i zaczniemy je mierzyć, to możemy wtedy przejść do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do poprawiania, do eliminowania marnotrawstwa i do kaizenowania. Tutaj bardzo szczegółowo przejdziemy przez to, jak przeprowadzić warsztaty Kaizen. Punkt po punkcie, krok po kroku. Opowiem Ci, co zrobić przed warsztatem, jak się przygotować, jak przygotować osoby, które będą uczestniczyły w tym warsztacie, później krok po kroku, co w tym warsztacie powinno się wewnątrz znaleźć, jakie są działania zamykające warsztat, jakie są działania powarsztatowe, bo ten event warsztatowy to wydarzenie, które może trwać 5 dni, a może trwać jedno popołudnie, jest złożone jeszcze z długiego wstępu i jeszcze z jeszcze długiego zakończenia. I dopiero w piątym module przechodzimy do 5S, a wszyscy przecież mówią o tym, że Lean się zaczyna od 5S. My wtedy porozmawiamy sobie o tym właśnie, czym jest takie efektywne i bezpieczne stanowisko pracy, bo 5S to, jak mawia mój przyjaciel Rafał z Leantime, to nie sprzątanie, 5S to efektywność, to jest narzędzie do podnoszenia efektywności pracy. Później przejdziemy do trudniejszego zagadnienia, do równoważenia obciążenia pracą. Trudniejszego, bo z mojego doświadczenia wynika to, że są to zagadnienia dosyć trudno przyswajalne i wymagają większego skupienia. I tutaj rzeczywiście trzeba będzie się chwilę zatrzymać. Jeżeli potrzebujesz tego narzędzia, jeżeli chcesz równoważyć, jeżeli chcesz używać wykresów Yamazumi, to będzie ten moment, w którym będziemy mogli nad tym popracować. A później przejdziemy do SMED, czyli do skracania czasów przezbrojeń. Porozmawiamy o tym, dlaczego skracamy, czemu to służy i że nie chodzi o to, żeby było więcej czasu na produkcję i dowiemy się, jak dokładnie takie warsztaty przeprowadzić. Też krok po kroku, jak się przygotować, co w toku warsztatów, jak analizować to, co zarejestrujesz, jak wyciągać wnioski, jak ostatecznie budować nowy standard przezbrojenia. No jeżeli standard, no to porozmawiamy później o standaryzacji, jak jest ważna. No standaryzacja jest istotą doskonalenia, jest fundamentem, podstawą, bo bez standardu nie ma doskonalenia, bo nie mamy punktu odniesienia, więc tutaj dokładnie o tym sobie opowiemy, jak standaryzować i dodałem do tego jeszcze kilka lekcji dotyczących, jak instruować o standardzie, czyli jak opowiadać pracownikom o tym, jak standard wygląda, jak byśmy chcieli, żeby oni pracowali, i tutaj posłużyłem się metodami znanymi z TWI. Dziewiąty moduł to zarządzanie zadaniami, zadaniami własnymi i zadaniami zespołu, grupy roboczej. Tutaj przedstawię kilka różnych metod i w tym dwie moje ulubione, jedną indywidualną, jedną zespołową. Więcej nie będę zdradzał. I w punkcie 10, w module 10 zajmiemy się rozwiązywaniem problemów. No bo na pewno nie jeden problem po drodze spotkamy, więc to skuteczne usuwanie problemów jest absolutnie niezbędne. Każda próba wdrożenia czegokolwiek nowego w procesach, każda próba modyfikacji procesu oznacza odkrywanie problemów albo identyfikowanie problemów, one się ujawniają i wtedy trzeba się nimi zająć tak, żeby rozprawić się z nimi raz a dobrze. 11. moduł to Kata. Toyota Kata jest niezbyt popularnym elementem leanowym, mało znanym, chociaż uważam, że kluczowym i niezmiernie ważnym, więc porozmawiam o tym, jak prowadzić zespoły do tego, żeby potrafiły i chciały doskonalić swoje procesy. I w 12. module opowiem o tym, dlaczego Lean jest systemem zarządzania, jak wygląda jako kompletny system, bo nie są to elementy, nie jest to mozaika różnych kawałków, nie można, czy w zasadzie można, ale to nie będzie skuteczne, nie można wziąć sobie jednego elementu, drugiego, trzeciego, wybranych narzędzi, metod i stosować wybiórczo po to tylko, żeby coś uzyskać lokalnego. Tak? Wtedy mamy te lokalne, słynne lokalne optymalizacje, co nie służy całemu procesowi, nie służy strumieniowi dodania wartości, nie służy klientowi, na końcu jest nieefektywne i się rozpada. Więc mamy 12 podstawowych modułów. W toku Masterclass'a powstały jeszcze moduły bonusowe i mamy już dzisiaj 3 takie dodatkowe moduły. Jeden z nich to zarządzanie kompetencjami pracowników, czyli matrycę kompetencji, a nie jako tabelka, tylko jako narzędzie do pracy. Opowiadam w szczegółach, jak się tym posługiwać, jak stworzyć, jak pracować, dlaczego powinniśmy mieć dwie matryce kompetencji, co najmniej dwie w firmie. Tego dowiesz się z tego modułu. Powstał moduł dotyczący identyfikacji potrzeb klienta, Voice of the Customer. No, wiemy, że w leanowym podejściu służymy przede wszystkim klientowi, więc powinniśmy potrafić dobrze zrozumieć jego potrzeby. I niezwykle ważny moduł, który powstał tego lata, podstawy efektywnej współpracy, czyli wartości zespołowe, czyli jak odkryć, nie jak stworzyć, nie jak zbudować, ale jak odkryć w zespole to, co ludzi łączy i na czym mogą oprzeć swoją pracę. Więc już mamy 15 modułów i tak będzie wyglądał ten Masterclass Lean Expert, trzecia edycja, będzie się składał właśnie z takich 15 modułów, ale to nie wszystko, bo właśnie będzie tych 12 modułów regularnych, 3 bonusowe, które dodaliśmy w toku prac, ale będą jeszcze dwa moduły niespodzianki. I to jest Rzecz, która jest charakterystyczna właśnie dla Masterclassa, że powstają nowe materiały. Ja wiem, że już jednym z tych dwóch modułów będzie na pewno moduł finansowy. Uwaga, to bardzo ważne dla inżynierów, dla leanowców, dla menedżerów Lean, dla osób, które zajmują się ciągłym doskonaleniem, zrozumienie finansów firmy, co na co wpływa, dlaczego w jednym miejscu warto, w innym być może wcale nie warto czegokolwiek poprawiać. To jeden z tych modułów niespodzianek dodatkowych. Mam już świetnego gościa, który poprowadzi ten moduł. A drugi z tych dodatkowych modułów będzie czymś jakby otwartym dla uczestników. Znaczy ja zapytam, co jest potrzebne i wtedy stworzymy taki moduł, który będzie tej grupie konkretnej potrzebny. Gdybym chciał wycenić masterclassa według takich cen rynkowych, ale online'owych, nie mówię o zajęciach stacjonarnych, gdzie od 1200 do 1800 zł kosztują takie dwudniowe warsztaty, czyli każdy z tych modułów mógłby tyle kosztować stacjonarnie, to gdybyśmy przeszli do online, no to te ceny to jest 400, 500, 600 zł za taki kurs, więc gdybyśmy przyjęli taką cenę promocyjną, którą trenerzy lubią dawać z taką końcówką 9,7, czyli na przykład 497 zł, to 15 takich modułów kosztowałoby 7455 zł. Fortunę, bardzo dużo, bardzo dużo kasy. Ja postanowiłem, że w tej edycji cena się nie zmienia w stosunku do poprzedniej i cały czas uczestnictwo w tym programie kosztuje 2499 zł i trwa wiecznie, czyli tak długo jak będzie istniał internet, tak długo jak będzie istniała moja platforma i ja będę w stanie dostarczać tej obsługi, tak długo będziesz mógł korzystać z tego masterclassa. Co jest bardzo ważne, jeżeli to Cię nie przekonało, <coughs> przepraszam, coś mi dzisiaj zasycha w gardle. Jeżeli to Cię nie przekonało, co przedstawiłem tutaj w tym krótkim filmie, to zajrzyj koniecznie na stronę. Link jest w opisie tego filmu. Bez względu na to, gdzie oglądasz teraz tą transmisję, bo słuchaj, nie przygotowałem tego jakoś super specjalnie, to nie jest nagrane, ja mówię teraz na żywo, jesteśmy na LinkedInie, jesteśmy na YouTubie, jesteśmy na Facebooku. Przejrzyj stronę z opisem szczegółowym masterclassa. Tam znajdziesz też opinie innych uczestników. Ja przytoczyłem tylko tą jedną na początku, która ostatnio utkwiła mi bardzo w głowie. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Znajdziesz tam taką naklejkę, etykietkę, ikonkę gwarancji satysfakcji albo zwrot pieniędzy. I słuchaj, to jest rzecz, która powinna Cię przekonać do spróbowania, ponieważ jeżeli w ciągu 30 dni uznasz, że nie dostałeś tego, co się spodziewałeś, że to nie jest to, czego chcesz, że nie jest warte swojej ceny, że chcesz zrezygnować, to wystarczy, że mi to zgłosisz i w ciągu 30 dni ja ci zwracam Ci pieniądze, które zapłaciłeś. To chyba jest fair. Nie można przetestować. Przez 30 dni myślę, że można tych 15 modułów przerobić bardzo szybko. Jeżeli uznasz, że nie były warte tych pieniędzy, to ja zwracam kasę.
Czy już zwróciłem kiedyś, kiedykolwiek? Oczywiście, że tak, były takie osoby. W pierwszej edycji była jedna osoba i w drugiej edycji była jedna osoba, czyli jedna z 30 w pierwszej edycji zrezygnowała, zwróciłem pieniążki i jedna osoba z 60 kilku, nie pamiętam dokładnie ilu, też zrezygnowała w drugiej edycji i ludzie nie rezygnują dlatego, że materiały są słabe, tylko że wypadły im jakieś rodzinne tematy i nie mogą się zająć masterclassem w jakimś sensownie określonym terminie. No dobra, zapraszam Cię na stronę z kursem. Kliknij link w opisie. Mam nadzieję, że się zobaczymy w masterclassie. Ta rekrutacja, którą dzisiaj prowadzimy, trwa tylko do 11 października. Mam nadzieję, że się zobaczymy w grupie kursowej. Ja już tutaj wyświetlam slajd z powitaniem, bo ten slajd wita wszystkich, którzy dołączają do nas do grupy. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w masterclassie.